I czołem. Nadal bawimy się funkcją wykładniczą. Dokładnie wykresem funkcji wykładniczej, a jeszcze lepiej mówiąc przekształceniem wykresu funkcji wykładniczej. Tak to wszystko mądrze brzmi. No i tak, spójrz, mamy taki wykres funkcji. 2x plus 1. Ta jedynka jest tu na górze. Spójrzmy, jakie mamy jeszcze opcje. No i dobra. I patrz. Tu i tu są takie duże jedynki jakby za tym głównym naszym wykresem funkcji, czyli mamy po prostu coś odjęte i coś dodane. I to znaczy, że wykres muszę przesunąć albo w dół, albo w górę o ilość jednostek podanych. Tu akurat w tym przypadku jest o jedną jednostkę. Ale jak mam liczbę podaną zaraz bardzo blisko x, czyli plus 1 lub minus 1, no to jak jest plus, to idę na lewo, jak jest minus, to idę na prawo. I o to chodzi z przekształceniami funkcji. Te przekształcenia funkcji tłumaczyłam 100 lat temu za murzynami. Na końcu filmu pojawi się taki okienko i tam sobie kliknij i możesz to nadrobić. Ja tutaj to naprawdę przypominam w telegraficznym, super szybkim <laughs> przypominajku. No i dobra, do roboty. Więc pierwsza sprawa, jaką robię, to muszę narysować wykres y równa się 2 do x. Druga sprawa to ten wykres przesunąć o 1 w lewo. Dlaczego 1? Bo mam tutaj plus 1 takie małe w wykładniku wraz z x. To znaczy, że działam po osi OX. No i tak, zaznaczam sobie te punkty, które mam obliczone. Kolejno łączę ten wykres i tu nam się pojawił wykres funkcji y równa się 2 do x. Następnie będę go przesuwała o 1 w lewo. Wszystko przesuwam o 1 w lewo i analogicznie łączę i otrzymuję taki wykres. I tu na dole to jest właśnie y równa się 2 do x plus 1. Tylko tyle i wyłącznie. Uzupełnij temat z przesuwaniem wykresu. Jeśli się z tego tematu źle czujesz, to uzupełnij po prostu. Dzięki za uwagę. Do kolejnego filmu zapraszam Cię. Hej!